Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wajserr, a my już kontynuujemy kolejny odcinek, zagrajmy w Mount & Blade Warband Floris Expanded Mod Pack. Dokładnie tak blisko, jestem już zdrowy, myślę, że teraz jakość dźwięku będzie w porządku, ponieważ głos już jest jak najbardziej normalny, jaki mam na co dzień. Jak i również. Cóż, ludziska, będę chciał jak najszybciej dążyć, żeby założyć swoje królestwo. Tak, wow, Wajserr w końcu to wypowiedział. Dlatego też ten odcinek poświęcimy na samym biciu Nordów, jak i Rodoków, jeżeli jakiś spotkamy. Ponieważ chcemy jak najszybciej poziom właśnie zdobyć i mieć tych 150 ludzi. Jeszcze nam brakuje 145, więc jest spoko. Druga opcja jest taka, że jeżeli zdobędziemy tych 150 ludzi, oczywiście będzie się to wiązało z tym, że będę cały czas z nimi walczył, będę szybko awansował na kolejne poziomy, będę szedł w punkty charyzmy i będę sobie dawał umiejętności pozwalające tworzyć większy oddział. To ponadto będziemy jeszcze właśnie po tych 150 ludziach plądrować wszystkie wioski, które będziemy mogli tylko w zasięgu ręki. No i będziemy zbierać pieniądze właśnie gdzieś tak około 50 tysięcy, żebyśmy mieli właśnie na wydanie nowego królestwa. Bo trzeba będzie najemników kupić na zamek i tak dalej, nowych ludzi porekrutować, bo pewnie będą jakieś straty. A jak będziemy mieli 150 ludzi w oddziale dobrze szkolonych, to nawet jak będziemy wioski plądrować, to myślę, że mało lordów da nam w stanie nas pokonać. Tak więc widzę tutaj sobie Norda, więc od razu lecimy, stąd zaczęliśmy, przyszedłem tu kawałek, spotkałem Norda, więc zaczynamy sobie nagrywanie. Złapiemy go bez żadnego problemu, ponieważ no jest o wiele bardziej wolniejszy od nas, więc po naradzie z możliwymi Król Hellas, oczywiście dla mnie nic nie przyznaje żadnego marszałka. Jak brzmi twoje imię, panie? Jeśli dojdzie do starcia, będę wiedział, z kim walczę. Tak, czyli ogólnie nawet mnie nie znasz, a mnie już nie lubisz. Typowy Nord, no ale dobra. No i również mam nadzieję, że w tym odcinku również jakiś list dostaniemy od tej lady, ale raczej wątpię, bo no, w ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się, że jest nic nie warta, ale też trudno. Dobra, atakujemy wroga. <clears throat> 104 do 80, więc pokonamy go bez żadnych większych problemów. Dobra, no oczywiście mamy też tutaj sporo stronników, jak już mówiłem, i dużo piechoty, ponieważ no przegrałem wtedy walkę, jeszcze ludzi aż tak dobrze nie mam właśnie doświadczonych, ale myślę, że szybko zdobędą to doświadczenie w tych walkach. Ścięliśmy lorda, jest kolejny gościu, Bęk, no oczywiście nie trafiłem, Brawo Wajserr. Wow, ma bardzo mało konnicy, więc praktycznie wcale nie ma tej konnicy. Wow, wyszedłem z sprawy, widzę. Całkiem mi nie idzie ta walka, więc jest troszeczkę lipa. Dobra, wow, kościem i trójki ma. No ta armia raczej nie jest aż tak doświadczona, chociaż oni są sprytni skubańcy, bo się zebrali w większą grupę i blokują moją kawalerię. Czekajcie, ogólnie ściszę właśnie grę, bo dalej cały czas na kolumnach mam odsłuch, bo słuchawki mi się spieprzyły, więc sorry za to, sorry. W sumie wy nie będziecie czuć różnicy, po prostu mi się tylko trochę gorzej nagrywa. Ale no, trudno.
Dobra, no widzę, że muszę dojść do wprawy, bo naprawdę no troszeczkę nie grałem w tego Mount & Blade'a. No już widzę, że walki mi gorzej idą. Ale chyba nawet żadnych większych strat nie będziemy mieli w tej bitwie, więc jest naprawdę dobrze. Oho, powalili mi jednego, więc trzeba go tutaj odratować. Zaraz się wszyscy rzucą. Będziemy go tutaj osłaniać. No patrzcie, jak ich poskramiamy ładnie. Niby Nordowie, nasza piechota już doszła, to ich dobiją. Tu doszło wsparcie w rzece, więc mają chłopaki problem. Więc są, widzę, że jacyś rekruci i trójki jakieś, więc spoko. Dobra, jeden padł. Kolejny padł. O, i trójki, i dwójki. Oho. Oho. Oho, nasz ma problemy. Wspomóżmy go. Dobra. GG, wygraliśmy to. Wow, ale woda czasami w tym modzie jest paskudna, <laughs> to trzeba przyznać, że... O, drzewa w wodzie. Nice. Dobra, wygrana. Wygrana. Dobra, nasi się cieszą, wszyscy się cieszą. Okej, no jednego giermka mi zabili. O, nie jest najgorzej. Bierzemy A2. Uuu. Czeladź obozowa. Może będzie nam... Dobra, nie, skończmy z tym, skończmy. Nagrajmy jakiś normalny odcinek. Fajne rękawice, szkoda, że są gorsze od moich. Ale myślę, że sprzedamy to. Więc będzie spoko. Nie widzę, że dopiero jakieś buty mamy też nie najlepsze. Prawdopodobnie lepsze spotkaliśmy i ja ich nie brałem, no ale trudno. Okej, 440 dinarów zdobyliśmy, to spokojnie pokryje na tego jednego giermka, więc... No i widzicie, już mi ludzie awansowali. Jest spoko, kolejni stronnicy. Oczywiście będziemy O, już będą... Wiking, Wiking, Wiking. Rdzenni Nordowie. I trójeczka. O, C6 już, wow! O kurde. No to on będzie robił niezły zamęt na polu bitwy. No i właśnie ten cały odcinek poświęcimy na szkolenie naszej armii. Borja ma kolejny poziom, więc rozdajmy mu również. Ładnie on awansuje, widzę, że szybko się rozwija. W co my go prowadziliśmy? Aha, on miał być tym. Nie. Kim miał być Borja? Czy on nie miał być tym? Handlarzem? Nie, nie, Borja nie. A może? Nie, chyba nie. Kogoś miałem robić na jeźdźca konnego z łukiem. Dobra, więc będziemy mu rozwijać w takim razie dalej jazdę konną. Miał jeszcze lepszego konia, oczywiście nie może mieć, wow. Super. Borja, jestem z ciebie taki dumny, że siłę naciągu mogłem dać. Cofnijmy. Idziemy w siłę. I siła naciągu na drugi poziom. Tak, będziesz miał lepszy. Tak, chyba jego mieliśmy robić naucznika konnego. Więc jest spoko. Dobra. Dobra, dobra. Morale mamy znakomite. Jest tu gdzieś blisko miasto. Tak nie bardzo trochę. Ale pójdziemy w rejony może...
Powiedzmy, że Sargot. I tam poszukamy kolejnych nordów. Znaczy lordów nordyckich. 5-4. Kurczę, myślę, żebyśmy go złapali, ale on już biegnie do zamku, więc troszeczkę lipa. No, lipa ucieknie. No dobra, mówi się trudno. Ale tu jest kolejny. Nie wiem, czy zdąży... Kurde. <gasps> O cholera, o jasna dupa, ale spryciarze. Wow. O cholera jasna. Kur zapiał. Wow, no i co? Tracę znowu armię, tak? Super odcinek, Wajserr, super. Dobra, no nie będziemy się poddawać, ale raczej to już przegraliśmy. Chociaż jak będzie fajny teren, plus tak, ale nie, no nie ma szans, ich jest za dużo. No, Saranidów było mniej, a przegraliśmy, czy tam Kergitów, więc... Nie, nie, nie ma szans, kurde, szkoda. Czekajcie, jak nie. Sobie światło zgaszę, by więcej widzieć. No nie no, ja szarżuję, bo ja wiem, że to przegram, więc... Dobra, kogoś zabiliśmy, ale to jeszcze tylko 200 osób zostało do wybicia. Brawo, Wajserr. No już mój chyba tam jakiś rycerz padł na ziemię. Zaraz go zatłuką. No muszę pamiętać, żeby też pójść po charyzmie, jak już będziemy mieli dużo ludzi w oddziale. No to w lepszego konia, to jest przede wszystkim. No i blokujcie się nawzajem, proszę, bardzo debile. I gincie teraz. Wow, super. Już mi ktoś zginął. Dupa, dupa, przegramy to. No patrzcie, już. On ma i siódemki, no to ja się nie dziwię w sumie. Znaczy w sumie oni, bo tu kilku mnie zatkało. Ale jestem debil, czemu w ogóle ja nie pomyślałem o tym, że ktoś może w zamku siedzieć i wybiec na mnie? Ja pizgam, trzeba być debilem takim jak ja. Żeby tego nie ogarniać. Dobra, piechota nasza przyszła w miarę szybko, więc no... Tylko patrzcie na napisy jakie są. Wow. O, jeszcze mój koń dostał 16 obrażeń, nice. Super. Ej kurde, kolejna walka przegrana, ja pieprzę. O, biegnie kawaleria jeszcze jako wsparcie do nich. A ja mówiłem, że kawaleria plus nordycka piechota to jest zabójcza broń, więc zaraz zobaczycie, jakie będą piękne, czerwone napisy widnieć na naszym ekranie. I gra się jeszcze laguje do kurwy nędzy. Ja pierdolę. To jest parodia jakaś. No to jest parodia, no patrzcie w ogóle jakie napisy są, jeszcze gra się laguje, no na pewno. Ja pierdolę. Mógłbyś się odlagować? Bo ja zaraz rozpieprzę ten komputer.
Już? Odlagowałeś się? O, pomogło! Proszę bardzo. Wajsera pięść czyni cuda. Super. No dobra, odlagowało się. Nie wiem, muszę ogólnie zbierać już na nowy komputer pomału, bo ten już się wykrusza. Szczerze mówiąc, to tyle on już kopów przyjął na swoją budowę, że chyba już ten jedną kość ram uszkodziłem, mi się częściej zawiesza. Będę musiał wymienić. W sumie nie, już nie będę nic wymieniał w tym komputerze, po prostu kupię cały nowy. Patrzcie, jak oni mi w ogóle konia uszkodzili. W ogóle, patrzcie, oni są jacy twardzi. 51 obrażeń wchodzi. A wytrzymują to, więc no to świadczy o klasie nordyckiej piechoty. Ale ten miecz widzę, że jest potężny, bo 120 obrażeń mi potrafi nawet zadać. Więc jest spoko. Ale mnie pięść boli, ja pierdzielę. Sorry w ogóle ludzisko za mały profesjonalizm w moich filmach, ale no cóż. O, powrót lagów? Nie. W komputerze strzeż się, bo znowu dostaniesz z pięści. Ale mnie boli ręka teraz, ja pizgam. No przynajmniej bunt... A w sumie co to da, jak oni nas zabiorą do niewoli i zabiorą moich bohaterów. Tam Bunduk widzę, że awansował na 10. poziom już. Dogania mnie chłop w sumie, ale zaraz go zabiorą, więc... To jest smutne, to jest bardzo smutne. I to jest w ogóle stresujące, to jest stresująca walka dla mnie, bo będę musiał znowu zbierać wszystkie ludzi, wszystkich po wioskach, latać. Ja nie wiem, ja nie wiem. Ale to jest taki typ tej gry właśnie, ludziska, że wiecie, albo wygrywamy, mamy fanty, nowe jednostki, szkolenie, albo przegrywamy i tracimy wszystko. No to... W sumie chociaż widzę, że jeszcze trochę kawalerii nam zostało i piechoty. Nie, piechoty nie. Tej, o kurde, wygraliśmy. Niepotrzebnie się denerwowałem, no ale straty wielkie mamy. No teraz dostajesz 3, na pewno cię wypuszczę za to. Na pewno. 76, kurde, no straty mamy, ale za to nam dużo ludzi awansuje na pewnie C4 i C6. Dobra, łupy. Co tutaj mamy ciekawego? Mamy... Nic nie mamy w sumie, nic wartościowego. Ała. Czekajcie. Super. Super, nie ma to jak zakrwawione biurko podczas nagrywania filmu. I like it. I like it. Dobra, liska. Więc w sumie mam nadzieję, że teraz jakość dźwięku jest sobie lepsza, że jest lepsza w sumie. Nie musicie pisać, ale wydaje mi się, że jest lepsza. Dobra. W sumie niewiele mam rzeczy w ekwipunku, bo większość to jedzenie mi zapełnia. Teraz weźcie sobie łupy. Dobra, 340 denarów. Mało wartościowa walka, szczerze mówiąc. Ale patrzcie, jaki podział doświadczenia. To już jest coś. I patrzcie. C4, ile C5 dochodzi. Kolejna C6. Jest spoko. Wyjdziemy w kawalerię. Stronnicy i czwóreczki. No, walka była dość obciążająca mój stan wojska. Ale teraz pójdziemy do tych wiosek naszych i przy okazji w kierunku Dhirim sprzedamy przedmioty. Tylko teraz musimy uważać, żebyśmy na jakiegoś porządnego lorda się nie natknęli, bo mamy dość mocną armię poranioną, zresztą widać teraz. I raczej będziemy unikać nawet słabszego lorda od nas na razie. Widzę, że w ogóle Swadia ma dużo wiosek splądrowanych, co jest dosyć niefajne. Ale ludzie, muszę wam powiedzieć, że nie mogę się właśnie doczekać, aż będziemy mieli już własne królestwo. Również przed królestwem będziemy musieli dużo, dużo bohaterów porekrutować do naszego działu, żebyśmy później mogli im wioski poprzyznawać. I będą dostawać właśnie różnego rodzaju wioski, czy też i zamki, jeżeli ktoś będzie naprawdę potężny. Dobra, ludziska, jesteśmy już. Sorry za ten przeskok, ale gra postanowiła potknąć się o cegłę i mi wywaliła. Więc tak, był crash. Przyszedłem, ludziska, stąd ogólnie powerbowałem sobie troszeczkę właśnie ochotników, przyszedłem do Dhirim, sprzedałem przedmioty. Zrobiłem to już poza właśnie odcinkiem, ponieważ nie chciałem, żeby to... bo to jest dość nudne, więc nie chciałem was zanudzić. Więc sobie jeszcze tylko rozdałem właśnie doświadczenie, bo chyba w nocy awansowali, więc jest spoko. Więc na pewno C4 kolejne dochodzą, C5 oczywiście. No trochę hajsu straciłem na tej rekrutacji, no ale mówi się trudno, już płacimy 2000 dinarów ponad, więc no... Troszeczkę płacimy. A nie, gra się skraszowała, to byłem z powrotem pod zamkiem jeszcze, nie zdążyłem rozdać doświadczenia. Tak, teraz pamiętam. <clears throat> Tylko od razu przybiegłem właśnie pod Dhirim. Dobra, kolejni stronnicy, tutaj wikingowie. Tak, C6 kolejna, tak wcześniej była. I Bunduk. A, i Bunduk, tak, bo Bunduk nam awansował na 10 poziom, więc... Bunduk. Panie Bunduk. Kogo na pana... Kogo w ogóle... Na kogo jego robimy? A jego mieliśmy chyba robić na tanka? Czy coś? Nie, ma dużo siły, więc idziemy dalej w tą siłę. Na pewno wytrzymałość, bo wytrzymałość jest bardzo, bardzo, ale to bardzo ważna. No i broń jednoręczna. Będziesz ty jednoręczny. Będziesz też miał dużo kusznictwa w sobie wpakowanego. Będzie spoko, będzie naszym takim kusznikiem. <clears throat> Okej. Dobra, no to... A jeszcze zajdźmy do Dhirim, bo chciałem zobaczyć, czy są... Oj. Relacje się pogarszają z miastami, bo <laughs> mamy u nich długi. No trudno, życie. Dama i tak mnie nie chce przyjąć, więc nawet tam nie wchodzę do niej. Bez skojarzeń. Chociażbym chciał, ale... Wow, bandyci, dzień dobry. To jacyś wiochmeni bardziej. No nie, to są... Wow! <laughs> Brawo, Wajserr. Nie poznałeś swoich jednostek i nazywasz ich wiochmenami. To świadczy dobrze o twoich wojskach, Wajserr. I super. Dobra, do widzenia. Kolejny.
Czekajcie, ja muszę ściszyć grę. Dobra. Wow! Dostałem strzała w łeb. Dobra, wow, nie padłem na hita. Wow, no to miecz naprawdę zadaje epickie obrażenia. 83 to naprawdę spoko. Nie wiem, czemu mi moi nie pomagali, tylko łazili za mną. Nie wiem, nie mam pojęcia. Tawerna. Tawerna, dokładnie tak. I dwójki. O panie, nie, nie, nie. O, jest pośredni okupów, super. Dobra. Więc sprzedajemy to. Mamy już dwóch tych lordów, więc może jakiś okup. Znaczy na pewno będzie jakiś okup, jak nam nie uciekną. Pewnie inne frakcje też potrzebują właśnie swoich lordów. Do walki, do wojny i tak dalej. Chyba że nie mają hajsów na lordów, no to mają wtedy problem. Dobra, bo ja za niską cenę nie oddam tych lordów. <laughs> O nie, nie. Zwłaszcza tego nordyckiego chama, który mnie zaatakował. Dobra, no to lecimy w takim kolejni są gotowi do awansu. Dobra. O, ładnie, ładnie. 2400. Tak, za 2400, ponad 2000 to przyjmuję jak najbardziej. Dobra, 12 tysięcy. Okej, no to lecimy z powrotem na ziemię nordyckie. Weźmiemy sobie właśnie, zaatakujemy następnych lordów. Możemy już mieć 106 ludzi w oddziale, więc pomału jakiś progres jest. Co prawda przydałby nam się już kolejny poziom, ale nam niewiele brakuje. Bardzo niewiele. Jeszcze jedna walka, myślę, i zyskamy kolejny poziom, pójdziemy w charyzmę. I być może już będziemy mogli mieć o 5 ludzi więcej. Dobra, tutaj idziemy dalej w broń żywcową oczywiście. Okej. Dobra, let's do this. Lecimy na Nordów. Oczywiście pewnie jeszcze, no na pewno będę chciał im kilka wiosek splądrować w ramach większej ilości pieniędzy, ale to już jak będziemy mieli mniej tych pieniędzy, no to wtedy zaryzykujemy z plądrowaniem. Dobra, lecimy koło tego, tu chyba ktoś pobiegł. O, dzień dobry. Oj, panie lordzie. Wow, czemu mnie chciałeś łapać? Czy tam ktoś jest? Nie wiem, ale będziemy walczyć na polanie, bo nie ma tu żadnych lasów dookoła, więc powinniśmy go rozwalić. No i moi zyskałem doświadczenie, w tym ja, więc jest naprawdę bardzo, bardzo super. Więc jeszcze w dzień walczymy, więc będziecie wszystko ładnie widzieć. No i dokładnie mamy piękny teren, więc ginie on śmiercią marną, ale to w sumie dobrze, bo tak mamy z Nordami wojnę, więc gincie śmieci, gincie. No, ten koń już tak powoli się porusza, on już jest tak pokiereszowany, że to jest jakaś masakra z nim. A wow. Bang. Dobra, a trójeczka zginęła. On ma dużo uczników, więc ci ucznicy właśnie ładnie popadają, bardzo ładnie. Prawda, pewnie będzie gra się lagować, bo się... Chociaż nie, w sumie. No, bądźmy dobrej myśli i lepiej, żeby nie lagowała. Dobra.
A my ich tutaj siekamy ładnie. Nawet nikogo z naszych kawalerzystów, nawet koniów nie rozwalajmy, co spoko, bo mamy dość opancerzone już te konie. No ogólnie kawalerię mamy bardzo silną, więc spoko jest. No i jak widzicie, ta kawaleria robi swoje, bo naprawdę ładnie ich siekami. Bardzo ładnie. Dobra, to jeszcze jakaś grupka została. Dead. Dobra. Tamtego zabili. O, mamy jakiegoś tego łucznika konnego. Fajna sprawa. A mi kogoś ogłuszyli. O, jeszcze jest lord nawet. Albo jakiś jego kawalerzysta. No to chodź tu, panie. O, ładnie zablokowałeś. Teraz go złapiemy. Dobra, koń mu padł. A już teraz nie będzie właśnie żaden problem. Dobra, zabiliśmy go. I mamy 23 poziom. Tak, to był Jarl, czyli lord. Super, no to pójdziemy od razu w charyzmę, bo no będziemy jak najszybciej dążyć do tych 150 ludzi. Bo to ogólnie 150 ludzi to takie minimum jest i tak, ale no naprawdę bym chciał szybko właśnie założyć swoje królestwo. Jak będę myślę, że plądrował wioski, to nie będę tego nagrywał, bo to jest strasznie nudne. Bo to się tylko łazi od jednej wioski do drugiej, sprzedaje się przedmioty, więc jak już będę miał znaczną sumkę pieniędzy, to myślę, że będziemy zakładać nasze królestwo. A ty zostajesz moim jeńcem oczywiście, bo potrzebuję hajsów mieć do królestwa. O, i możemy już mieć 107 osób w oddziale. Jest spoko. Oczywiście bierzemy, bo zawsze to jakieś za to będą pieniądze, więc... Prawda, niskie, bo niskie, ale coś jest. Dobra. Zrobione. Okej. Jak tam tutaj awans wygląda? Awans wygląda, no... Dwie C5, no to to nam ratuje dupę. Kolejni stronnicy, tutaj milicjanci oczywiście, bo... I jedynki mieć w oddziale trochę taki wstyd. No i postać. Dobra, lecimy w charyzmę. Tak, i możemy mieć już 7. punkt. Zajebiście. Naprawdę zajebiście. Jest super. Dobra, już możemy mieć 113 ludzi w oddziale. Wow, jest naprawdę spoko. Więc lecimy dalej tutaj na ziemię nordyckie. Myślę, że jeszcze jak spotkamy jakiegoś lorda jednego, to sobie zawalczymy. W sumie dwóch ich jest. Ilu oni mają ludzi? 68 i 47. Ale on ma nubskich ludzi. Dobra, to atakujemy was. Prawda, on się przyłączy do nich, ale pokonamy ich bez problemu, bo mamy o wiele bardziej zaawansowaną armię od nich, więc spoko. Jest bardzo spoko. On miał chyba największe, tamten lord poziomy to A3, więc sorry, ale wiele to on nam nie zrobi raczej. No i ma też mało korzystny teren, więc jest spoko. Dobra, jednego zabiliśmy. Wiecie, lanca to już jest taki pewniak, że jak lancą ktoś oberwie, to ginie. Zwłaszcza z przysiadu, więc jest spoko. W sumie on się tak rozdzielił na dwie strony rzeki. Oby nasza konnica nie była taka głupia i nie wjeżdżała do tej rzeki, bo wtedy już straty poniesiemy. I to nie byle jakie, myślę. Dobra. Jakiegoś berserkera zabiliśmy.
No właśnie, on tu ma łuczników, ja to się będę właśnie wolniej poruszał. I oni będą mnie mogli ostrzeliwać dość porządnie. I właśnie ranić mi konie. Wow, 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 wow. Dobra, to się robi niebezpieczne. C4 mi właśnie zginęła, to jest niedobra wiadomość. C4 już długo się awansuje. Dobra, przybywają nowi wrogowie, czyli szybko padają. Dobra, szybko zyskuję nowe wsparcie, więc wybijemy go spokojnie. No, oni już uciekają, mają niskie morale. Jest wyśmienicie. Jest bardzo wyśmienicie. A no mówię, zobaczcie, jakie ci Nordowie mają hełmy, strasznie dziwne. Nie podobają mi się. Powinni mieć takie z rogami, jak wikingowie. Dobra, no ich tutaj po prostu wybijamy i to bez żadnego ale. Okej, jest spoko. Kolejni wrogowie przybywają, no to czyli szybko tracą te swoje jednostki. Co chwilę wsparcie przybywa, ale na nic. Chyba że teraz coś mocnego przyjdzie, ale raczej w to wątpię. Bo byli jacyś tacy lordowie, co dopiero znowu armię zdobywali, bo mieli po 60 ludzi. Tym jeden ten 40 miał, więc jeszcze nie są aż tak rozwinięci dobrze. To w sumie cieszy mnie. Darmowe doświadczenia zyskujemy i jest spoko. No, nie uciekałem. Ale niestety mamy kawalerię, więc ich doganiamy bezproblemowo. To ogólnie jest właśnie też minus, jeżeli ma się samą piechotę w oddziale, bo jeżeli uciekają wroga jednostki, to ciężko jest dogonić, bo nie mamy żadnej kawalerii. No i bitwa wygrana. 4 zabito, dobra. Jesteście moimi jeńcami oczywiście, bo hajsy muszą się zgadzać. Dobra. Okej, jakie tu łupy są? No i proszę bardzo. Mamy o wiele lepszą zbroję teraz do dyspozycji, która ma aż 52 do pancerzenia ciała. Prawda, ma mniej do pancerzenia nóg, ale jak to się mówi, syry nie są aż tak ważne, więc bierzemy oczywiście to. A te rzeczy odkładamy i bierzemy te o wiele bardziej wartościowe. Wow, 2000, wow, kurde. Tyle za łuk to bym nie dał. Nie lubię łuków w tej grze i tyle bym nie dał, na pewno. Dobra. Wszystko, więc resztę niech nasi biorą. No i dobra, kontynuujemy naszą podróż. No to dobra, na pewno idziemy to sprzedać. O, no, tym bardziej idziemy to sprzedać, bo tutaj widzę, że król lata. O, to dobrze, rozbiliśmy mu kampanię wojenną. To dobrze, Swadzi nic przynajmniej nie zajmie. W ogóle, patrzcie, ludziska. Nordowie się rozpadają, patrzcie, jakie to już małe królestwo się zrobiło. Tu ich ładnie pojeżdżają od frontu wagierowie. A my tutaj też robimy swoje, też zajęliśmy ich zamek, więc jest spoko. Dobra. Spadamy szybko do Dirim. W Dirim sprzedamy przedmioty i będziemy już kończyć. 3300, no panie. Jasne, że tak.
2000 zapłaciliśmy, okej. Personel minus 15 razem minus 2020. Spokojnie, tutaj zaraz bierzemy sobie... No nie, no i czemu nie mam wypłaty? Co za chamy wredne. No to w takim razie rynek. No, za wiele hajsów to nie ma, ale zawsze coś. Dobra. Ogólnie no fajnie, mamy nową zbroję. Co prawda ona jest trochę brzydka, ale no trudno się mówi. Ważne, że daje nam jaką taką obronę. Coś jeszcze miałem zrobić ważnego i zapomniałem. Oczywiście nie chcę mnie wpuścić. Może będzie tutaj w zamku siedzieć. Hello, jest tu ktoś? Oczywiście, że nie ma. Jakiś rudzielec z rudymi wąsami jest tutaj. No to trochę lipa. Okej, ludziska, tak więc będziemy kończyć 20 chyba pierwszy odcinek zagrajmy, albo 22 zagrajmy w Mount & Blade Warband Floris Expanded Mod Pack. Jeżeli film wam się podobał, zapraszam do pisania komentarzy, opinii dotyczącej serii. Ja mam nadzieję, że również możecie się doczekać tak samo jak ja założenia królestwa. Trzymajcie się, no i cześć.